trzydziesty szósty dzień do zawodów. Ja czekam, aż wolni, zwolni się bieżnia. W tym czasie sobie robię shake'a przedtreningowego. Tu mam trzy gramy beta-alaniny, trzy gramy A K G i dwieście miligramów kofeiny do tego dorzucę. Tu będzie shake intra. I tu wlatuje kreatyna pięć gram i A A dziesięć gram. Mam nadzieję, że po wczorajszym refeedzie będzie dużo siły, że odczuję to na treningu. Trzeba wziąć o, lejek. Zaraz sobie przygotuję też, rozrobię omlet, żeby po cardio szybko zrobić sobie śniadanie i zjeść na spokojnie. Co do wczorajszego refeedu, to było tam w pierwszym posiłku trzydzieści gram płatków owsianych więcej, w przedtreningowym dwadzieścia pięć gram ryżu więcej, potreningowo banan i dwadzieścia kleiku więcej, potem było dodatkowo trzysta gram ziemniaków i potem było sto gram ryżu dodatkowo, a w kolacji zamiast dwieście gram chudej ryby był, była owsianka osiemdziesiąt gram, masło dwadzieścia i odżywka czterdzieści. Także trochę tych węgli było więcej. Dzisiaj już wracamy do normy. Znaczy już nie będę pokazywał wszystkich posiłków. Nie śniadanie przedtreningowy. Tak raczej będzie wyglądał schemat tych vlogów. Że będzie to głównie trening. I rzeczy dookoła treningu. Jakaś krótka pogadanka. I tam ze dwa posiłki to najważniejsze przed treningowe śniadanie. Dobra, shake'i intra są zrobione. Bieżnia będzie wolna za jakieś piętnaście minut, więc powoli zacznę sobie popijać shake'a B C A i dwieście miligramów kofeiny. A właśnie, jeśli chodzi o kofeinę, nie dorzuciłem jej tutaj.
Dzisiaj trenuję barki. Głównie barki. Jest tam jeszcze dwa ćwiczenia na triceps i jedno na klatkę. No ale głównie to są barki. Bardzo fajny trening. Będę trenował po drugim, potem do pracy. I można odpoczywać i jeść resztę dnia. Okej. Ryż ugotowany. Szejki zrobione. Czas się posmarować. Uzbroić w pas, w bluzę, żeby się wypocić. Założyć zegarek, zobaczyć, czy tętno się podtrzymuje. Jeśli chodzi o cardio, to zależy mi, żeby utrzymać właśnie takie tętno sto trzydzieści powyżej, średnie. Aktualnie na skosie sześć siedem, yy, nie, na skosie sześć, na tempie sześć siedem. Średnie tętno mam około sto trzydzieści pięć, więc na razie to trzymam. Cieszę się, że nie muszę tego zwiększać. Chociaż od początku i tak ta kondycja się poprawiła i trzeba było to zwiększyć troszkę. Ale to dobrze, o to chodzi. W trakcie oglądam jakiś serial, jakiegoś YouTube'a, trochę słucham muzyki, robię sobie włoski na Duolingo, odpisuję podopiecznym i jakoś to zlatuje. To czterdzieści pięć minut nie jest jakieś mega najgorsze. Powyżej godzinki myślę, że zaczęłyby się robić schody. W trakcie leci półtora litra wody, które już zacząłem. Shake wynosi mnie około czterysta mililitrów wody i tak jak już mówiłem wczoraj, to jest fajna baza przed pierwszym posiłkiem, bo dwa litry są zaliczone. Dociskam się. Cyk, mocno. Cyk. Dobra. Koszulka, bluza i można działać. Już po, średnie tętno sto trzydzieści dwa, czyli w zakresie się mieszczę. Z koszulki cieknie. Jest ok, idę jeść. Jest klasyczne śniadanie, omlet, maliny, owsianka, kawa, polewa z białka. No i obowiązkowo drugi sezon, piąty odcinek. Strasznie się wciągnąłem. Idę oglądać i jeść.
Przetreningowy. siedemdziesiąt pięć ryżu, dwieście kurczaka, sto cukinii, trochę keczupu. Na telewizorze Jay Cutler. Przygotowania do Olimpii. Zjem, wyjeżdżam. I tak czterdzieści pięć minut do godziny zaczynam swój trening po tym posiłku.
Mają wiedzę z, z, prawną, z przepisami, potrafią wypełniać dokumenty, przygotowywać wnioski i oni się tym zajmują. Ja, ja się na pewno znam i do, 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 do takich pytań to, to skieruję Panią potem właśnie do, do tego mojego przyjaciela Darka. Tak, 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 tak. To wszystko, wszystko będzie, to wszystko będzie, wszystko będzie od Darka. Mówię, ja was, ja was za chwilę połączę e, i e, omówimy szczegóły związane, to co Panią bardzo interesuje, czyli e, jak prawidłowo wykorzystać te pieniądze, żeby, żeby było wszystko zgodnie z przepisami.
Uff. Oh, hu, hu, hu.
Dobra, pół ruchy. Dobra, pół ruchy.
Trening skończony. Po treningu osiemdziesiąt klejku, pięćdziesiąt odżywki. To są ostatnie węgle na dzisiaj. Reszta posiłków to już będzie tylko ryba lub mięso i warzywa. Ja się zabieram za jedzenie, bo jestem już strasznie głodny.
Candace has an Airbnb. She needs a place to lower the mask, to be herself. I'm going to find it, and when I do, Hollywood ending.